Pierwsza dama jest dla nauczycieli postacią szczególną, bowiem sama była niegdyś nauczycielką. Mają dość bierności Agaty Dudy, która nie zabiera swojego głosu w sprawie zbliżającego się protestu. Postanowili zwrócić się bezpośrednio do niej w specjalnie przygotowanym apelu. Pierwsza dama, zanim stała się najważniejszą kobietą w państwie, nauczała języka niemieckiego w krakowskim liceum. Doskonale zna wszystkie wady i zalety tego zawodu, dlatego nauczyciele liczą na jej wsparcie w okresie protestów. Postanowili nawet wygłosić mowę, w której zwracają się bezpośrednio do żony prezydenta. Nauczyciele apelują do Agaty Dudy. Chcą, aby pierwsza dama wsparła ich starania. Niedawno w Gdańsku odbyła się konferencja Związku Nauczycielstwa Polskiego, podczas której młody nauczyciel odczytał specjalnie przygotowane przemówienie. Zwrócił się w nim bezpośrednio do pierwszej damy. Myślnik jest pani jedną z nas. Doskonale zna pani realia pracy w szkole. Jesteśmy dobrze wykształceni, kreatywni i pełni zapału, a przede wszystkim dumni z wykonywanego zawodu. Jest to dla nas więcej niż praca, głosił Szymon Lepper. W apelu wyraźnie zaznaczył, że kwietniowy protest jest wyrazem desperacji pedagogów, którzy bardzo chcą dalej pełnić swoją misję, a jednocześnie mieć pieniądze na godne życie. Myślnik zwracamy się do pani, jako nauczycielki, naszej koleżanki, o zrozumienie i poparcie naszych postulatów. Kochamy naszą pracę i chcemy ją wykonywać bez troski o nasze jutro, kontynuował. Agata Duda nie popiera strajku nauczycieli? Pojawiły się niepokojące pedagogów plotki. Jak widać, nauczyciele nie porzucili wiary w Agatę Dudę. Ogromna część pedagogów wciąż liczy na obranie przez żonę prezydenta jasnego stanowiska, w którym poprze strajkujących. Taki gest z pewnością pozwoliłby na szybsze rozwiązanie tej sprawy. Być może apel jest odpowiedzią na niepokojące plotki o tym, jakoby pierwsza dama miała być przeciwna protestowi. Podobno Agata Duda miała powiedzieć w swojej krakowskiej szkole, że protest nie ma sensu.
Błażej Spychalski zaprzeczył, aby taka sytuacja miała miejsce. Myślnik to jakaś bzdura, powiedział. Pedagodzy mają nadzieję, że bezpośredni zwrot do Agaty Dudy w końcu skłoni ją do skomentowania strajku.